Uwaga, zostałem Homerem Simpsonem na 24...
Czy wiedziałeś, że dwa banany, trzy banany to pięć bananów?
Pauza. Zamknij się, próbuję zrobić wstęp.
Dobra, sorry, sorry. Uważaj, nie denerwuj się tak, bo ci żyłka pęknie.
Dobra, to jeszcze raz. <clears throat> Zostałem Homerem Simpsonem w Fortnite. Ale dlaczego tak się stało? Ponieważ pod moim ostatnim filmem zostawiliście 3 lajki i na 3 lajki obiecałem wam po prostu nowy film ze Simpsonowym challenge'em. No i to jest właśnie on.
Pelki to gangsterita, sorry, sorry.
<clears throat> To jest mój duo, Pelek8. Też ma swój kanał na YouTubie, polecam ten kanał.
Siemanko, witam w mojej kuchni.
A skoro pokazałem okejkę, no to też oczywiście lajka zostawić. I jeszcze jedna sprawa, zanim zaczniemy grę, no to oczywiście trzeba, kurde, trzeba zmienić skina, tak?
Zostawcie lajka, bo inaczej przydojedziecie z Skibidi Banan.
Na Homera. Dajcie mi chwilę, sobie ustawię wszystko. I widzowie, ogólnie ja się teraz wyciszyłem specjalnie, żeby nie słyszał Pelek. Ale ja mam jeszcze jednego pieska z karnetu, bo dwa można zdobyć. No i trzeba go sobie spersonalizować. Robimy zielonego.
Kurde.
Dajemy mu, nie wiem, takie uszy niech będzie.
Tego się że nie spodziewał.
Oczywiście grubasa mu dajemy.
Pan zostaje Simpsonem, Homerem.
I kolejny krok, zablokuj.
Mam plan.
I tutaj <laughs> beka z Pelka.
Ale w sumie nie mam planu.
<laughs> Przepraszam cię, Pelek. Przepraszam. Ja musiałem to zrobić. <laughs> Co? Ja nie wiem, czy wy widzicie, ale na krzyżyku daje mi emotkę. A na tańcu jakby jest krzyżyk. Nie ogarniam, o co chodzi. <laughs> Ale mamy pieska nowego.
Ale Sigma.
<coughs> Pelek jeszcze nie wie.
Stary Sigma.
Pelek jeszcze nie wie. Dobra, to włączamy gierkę.
Wow, Sigma.
Tak o, uwaga. <clears throat> Naszym pierwszym zadaniem, w sensie moim, mówię naszym, bo gram z Pelkiem, tak? Którego jeszcze nie wczytało. Ale
Subskrybuj luźnego luzera.
tak, subskrybujcie mnie, no i lajkujcie. <clears throat> Naszym pierwszym zadaniem,
Bo inaczej Skibidi Banan was dojedzie.
moim pierwszym zadaniem, ciągle się mylę, będzie zgrifować dom Flandersa. I w ogóle dziękuję Epic za naprawienie tego, że bo się nie dało budować na startówce. Ale już się da. Maców mi zabrakło, bym wam pokazał double edita w moim wykonaniu. I tak o, Pelek oczywiście lecimy na zielone ta...
<laughs> Super nawet. Zielone tarasy.
Kurde, nie! Ale busa wywaliło!
Idealny ten hit.
Jezu!
Ej, który to jest dom Flandersa? Się nie znam. Ja nie oglądałem Simpsonów.
Ten jest Homera, czyli Flandersa jest ten obok.
Wiem, ten to wiem.
<clears throat> No, jedyna rzecz, którą my musimy zrobić, to zgrifować mu dom.
Ten. Dead! Nie ma podrobionych bananów, tylko prawdziwe banany. Jeden dead.
Nie mogę wejść do domku!
Jeden podrobiony banan dead.
XD. <laughs> Jeden podrobiony banan dead. Spoko. Dobra, to zaraz wam pokażę, widzowie, jak już grifujemy.
Zera do milionera.
<clears throat> Dobrze, teraz w takim... Czekaj, to jest jeszcze jeden typ w tym domu Homera. Ale za chwilę właśnie grifujemy, widzowie. O, widzę go.
Widzisz go?
Jest, no.
Ja go...
W ogóle czułość kamery mi się ostatnio zepsuła. Strasznie wolno mam. A miałem dość szybką. Dobra, dat. Dobra, widzowie.
Hopie.
Sorry, że tak przedłużam, ale właśnie teraz...
Ja go z góry chciałem.
Dobra, chodź grifować. Ja wiem, że tu jest reboot gdzieś, ale grifujemy.
Nie no kurde, dobra. Niech se rebootują se.
Najpierw okienka oczywiście, tak. Nie miejmy litości.
Co ty, ściany?
Ogólnie Flandersa nie zabijamy, bo jeżeli on zginie, no to nie będzie miał jak poczuć bólu, że mu dom zniszczyliśmy, nie?
Kurde. Dobra, czekaj. Ten. Dobra.
Weź mu wszystko, bo on ma tam obrazki swojej rodziny, to weź mu to poniszcz.
Zniszczone. Właśnie zniszczyłem, właśnie zniszczyłem.
No, zarąbiście, czekaj, bo tu jest jeszcze...
A to nie będę wchodził wejściem do garażu.
Jakiś widoczek to mu też rozwalamy. Cenne wazony od babunicy, nie wazony. Kurde. O, mięso sobie bierzemy, jakiś typek to jest? Czy to ty? Nie, to ty. <clears throat> Burgera mu zjedliśmy, pozdro Flanders.
Siema.
<clears throat> I tak o, jeszcze ja bym...
Co tutaj?
Czekaj, talerze od babuni rozwalamy, nie?
Nie ma siedzenia.
W ogóle Flandersu już nie zabija na hita kilofem. Mówiłem ci już, nie?
Nice, tak ma być.
Czy nie mówiłem?
Nie, nie, chyba nie mówię.
Ej, ale fajny ten kilof!
Ja to myślę.
On co jakiś czas jak się nim uderzy, ten mój kilof, to czasami jak się nim uderzy, to się pojawia znak jakby radioaktywności.
Co?
A może nawet za każdym razem?
Dobrze, prawie cię walnąłem, chłopie. Ty tam uważaj, walnę.
Aha, można mieć maks 3 burgery. Ja myślałem, że 6, nie wiem czemu.
Serio? No bo było chyba 6. Czy mi się tylko wydaje?
No to ja nie mogę podnieść, czekaj.
No, nie lubię.
Czwartego nie mogę.
Stacji można wziąć 6. Stacji można wziąć 6.
A nie no, no nie no, nie mogę więcej.
Nie możesz?
Jakby one są na tacy, ale nie mogę stakować.
Ja nie. Wcześniej można było.
No. Aha, bo to jest w ścianie półka. Ja się dziwiłem, czemu wcześniej jak półkę zniszczyłem, to ten. Tutaj Kidosa rozwalamy, tutaj babeczkę rozwalamy. Czemu się babeczka nie rozwala? W sensie, że jak ja łóżko zniszczę, to ona się rozwali? Nie. A dobra. Dobra tam. Niszczymy wszystko! Nie ma litości!
Czekaj, ja mu zaśmiecam ten dom.
Głupi Flanders.
Stupid Flanders.
Dobra, lecimy z nim krótko.
Dobra, dom zaśmiecony, ja to wiem.
Chłopie, czekaj, ja mu zapcham komin. <laughs> Zapchałem mu komin burgerem.
Co to ma być? Co to ma być za jakieś ławki, grill? A to drzewo to w ogóle. Kto wymyślał drzewo w takim miejscu?
Nie pytaj, co się stało.
Ej, płot on ma płot, chłopie.
Dobra, to niszczymy.
No i nie ma płotu.
Dobra, ja myślę, że ten dom już jest zgrifowany totalnie.
Nie, dobra, ja bym jeszcze zabił tego Flandersa.
<laughs>
Nie no, żartuję.
Dobra, dawaj, lecimy.
Dobra, lecimy z super.
Chłopie, jaki to jest grif! Jak ja tu nawet nie mogę przechodzić, bo ty tu jakieś schody zrobiłeś.
No bo o to chodzi, tak? Dobra, zabity. Ej, macy dał.
<laughs>
Co to ma być?
Nie no, taki grif to ja lubię, nie?
Dobra.
<clears throat> Dobra, kolejne zadanie trzeba wykonać. Ej, widzowie, ja pominąłem kilka zadań, bo się pojawiła pączkowa burza, a moim zadaniem jest tak, żeby pączek wylądował jakby tak, żebym ja był w środku tego pączka. Tylko że one spadają zazwyczaj właśnie pionowo i tylko te ze skrzynkami, których jest dużo mniej, spadają poziomo. Tak!
Chłopie, mi właśnie spadła
Proszę, proszę! Nie! Tak close! Prawie zginąłem przez to.
Rose?
Miałem 6-7 HP przez chwilę.
Panie, ja tu...
Yo, spadło tu mi coś.
6, 7.
No proszę, chodź tu. Nie, co ja robię?
Ej, widziałeś gdzieś złotego Pomógłbym.
Pomógłbyś? Bo jest mega przypał.
Jakbyś...
To jest tak trudne. No i niestety po burzy nie udało się, ale jest jeszcze jedno zadanie, które ja wam, widzowie, później pokażę, ale ono jest łatwe, a ja je zrobię teraz. Nie udało mi się zrobić tego zadania, co mówiłem, bo niestety ciągle typki były. Ale to zrobimy w następnej rundzie i w następnej rundzie uratujemy też elektrownię, co też jest zadaniem. Więc następna runda może nawet dzięki niej możemy wyjść na plus. Będzie kolejna burza, przez co znowu będę mógł próbować wykonać to zadanie, mimo że ono jest mega trudne. I być może jeszcze mi się uda zadanie z burgerem. Taka podpowiedź, że burger.
Burger.
Jakby jeszcze wam nie powiem co to, ale...
Burger.
I am evil Homer, I am evil Homer, I am evil Homer. Jest, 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 jest! Niebieski, pomarańczowy, żółty. Niebieski,
To rób.
pomarańczowy, żółty. Nie!
Nie, nie pokażę tego debila, ja próbuję, ale nie.
Antliczek! Pętliczek! Czerwony stoliczek! No nie!
Panie, ty się nie znasz, ja mogę to za ciebie zrobić.
No, aha.
Ja pierniczę. Ty weź, pomyśl.
Czerwony stoliczek, entliczek, tak? No i pętliczek. Ja tak robiłem, nie działa.
Aha. Dobra, to patrz, to patrz, to patrz. Pętliczek. Pętliczek. I czerwony stoliczek.
No, czekaj.
To nie wiem.
Pętliczek. Czerwony stoliczek. Entliczek. Tak! Jezu, let's go! Dobra, to teraz lecimy do strefy.
Ała. Ukradłem ci lód. Haha.
Nie, wziąłem czaczaga. Teraz do strefy, do strefy, do strefy.
Ale ukradłem ci resztę.
Zrób. Pelek przyszedł zobaczyć mojego pieska.
Co to jest? Czekaj, czekaj, no zatrzymuj się. Dobra, grifuję ci tą gierkę, grifuję ci tą gierkę. Będę stream snajperem twoim od dzisiaj.
<laughs>
A dzisiaj jest to twój stream snajper.
Pelek kosem.
Ej, ty, ty, ty. Jak to działa?
No muszę zdążyć, muszę zdążyć, muszę zdążyć, muszę zdążyć.
Oho, jakoś tak. Ja będę przed tobą.
No tam już spadł jeden, taki fajny.
Ha.
Jestem w tym, o kurde. Ale nie taki pączek.
Jesteś już?
No jestem, jestem, jestem.
Aha, bo ty jesteś winnym.
Tak.
U mnie już zniknęła właśnie.
No u mnie też, super. Ona będzie potem jeszcze? Mi się wydaje, że w poprzedniej rundzie była kilka razy.
Nie, chyba nie. No, chyba nie.
Bije mnie ogar. Fajnie, ogarnij się, ogarze ty.
Jak cię ogar bije?
Szybciej na tą burzę kolejną. Się zrobiła kolejna burza. Nie zdążę, znowu. Złoty pączek spadł.
Serio?
Centralnie na środek miasta. Ej, weź typów zabijaj. Ja muszę to zadanie zrobić.
No zabijam właśnie.
Po pączku szczęśliwy.
Uwaga, spadające jedzenie! Chłopie, spadające jedzenie!
No dobra, ale gdzie ten pączek? Typa mam. I się skończyła burza znowu. Nie, no super, nie? Ile ja tu będę robił czasu? To jest najtrudniejsze zadanie chyba. Dobra, szybka scena bitwy.
Gdzie?
U mnie. Jesteś? Jesteś. Jakby ja tu słyszałem, jest tu. Dostał 40.
Głupi Ned Flanders.
No, głupi Flanders. Kolejny typek. Widzisz? Dostał. Impulsa se rzucił. Ajajaj, zginę. Ale jestem idiotą.
Kurde.
On mnie zaboksował i mnie dobije teraz. Dobra, ale jedno zadanie zrobiłem.
Bo ja tego nie nagrałem wam, widzowie, to co mówiłem, ja wam to pokażę, gdy się runda skończy. Ale oby się nie skończyła. Dobra. Dobra, fajnie.
No to się, no, się nie skończyła się.
To teraz do lobby trzeba, do lobby. Bo ja muszę to pokazać tym.
Okej, spoko.
Widzą. Przypadkiem dałem zgłoś gracza, ale jakby go nie zgłosiłem. Więc oczywiście, widzowie, włączyłem powtórkę.
Szalona banana.
I teraz tylko czekać, aż nadejdzie ten moment. Ten, który wam chcę pokazać. Ten, w którym wykonałem to wyzwanie.
Jeden poziom i kończę w ogóle karmić.
No, więc trzeba poczekać. I to jest właśnie to, co wam mówiłem. Co zrobiłem, co nie wiedzieliście. <laughs> To było właśnie moje zadanie, jedno z zadań. <clears throat> I zaraz muszę jeszcze wykonać kilka. Włączyłem nagrywanie. <clears throat>
Ej, widzowie, w ogóle, widzowie, widzowie, ty tam nie mów nic.
No dobra.
Puśćcie ten filmik w prędkości 0.0000001, to będziecie ten film oglądać 13 godzin. Idealnie.
<laughs> Pewnie nawet więcej.
Do kawusi.
Nie no, trzeba ogarnąć, trzeba jakoś wymyślić. Bo ja myślę, że jednak ta prędkość może nie być 13 godzin. Musicie znaleźć idealną prędkość, aby to trwało 13 godzin. Powodzenia! Ogólnie to był mój pomysł.
Nie 12, nie 13. Nie, czekaj, 13, no.
No, <laughs> nie 12, nie 14, tylko no.
No.
No, nieważne.
Tylko jeden.
<clears throat> Przez chwilę myślałem z jakiegoś powodu, że przypadkowo wleciałem do domu Flandersa, ale na szczęście nie.
O kurde!
O kurde. Co?
To było przez przypadek, co nie?
Dobra, niszczę własny dom.
Bawiłem się po prostu z bambikami. Bawiłem się...
To są bambiki, tak?
Chodź, ej, chodź. No tak, to są bambiki.
Mówisz?
Ja się po prostu z nimi bawiłem i chciałem zabić gościa kilofem.
<laughs> XD. Żeby on nas nie zabił.
I dostaję.
On ma IQ, on nas zabije. Bambiczek ma IQ.
Dawaj go, po prostu zabij go i tyle.
No dobra. A mi dał trochę. Dobra, da, 3 tom.
Dobra, no i on mnie odbił.
<clears throat> Dobra, to teraz cię odradzam.
Będzie sobie popijał teraz ten.
Widzowie, ogólnie to zadanie, co mieliśmy lecieć na taras, to nie wierzę, ale busa dało, nie? No to moje zadanie właśnie kolejne na tarasie. To nie mogliśmy go zrobić, to znaczy mogliśmy, ale nie zrobiliśmy go, gdy wcześniej tam byliśmy, bo po prostu gdy robiliśmy griff u Flandersa, no to nie mogliśmy zrobić tego zadania, bo strefa przyszła.
Tak? Okej.
Ale zadanie to jest, żebym ja pojechał autem Homera na inną miejscówkę po burgera, zjadł tam burgera i wrócił do domu.
Ej, bo plac miejski w Springfield jest Krusty Burger, nie?
No, a nie lepiej lecieć na ten. Aha, bo to jest blisko nawet. Ale na poletku chyba.
No jest tam burger, tak.
Na poletku chyba też jest.
Jest na poletku?
No, w tym głównym domku, tak mi się wydaje.
Tak.
No, chyba tak.
Dobra, ja wolę pojechać na plac, bo jednak na placu no to jest burgerownia, więc to jest 100%, nie?
Okej.
Dobra, to damy radę, damy radę.
Spoko.
Dobra, Pelek nie żyje, więc jest kryzys, więc po prostu ja robię to zadanie zamiast go ratować.
Dobry kolega.
Bo typowe do... A.
I ten typ mnie zabił, no.
Nie no, zarąbiście. Jak ten typ cię zabił, jak mówiłeś, że Bambik?
No bo to on jest bambikowy skin.
To jest chłopie bohaterka!
To mi pokazuje bambikowego skina.
A i tak ktoś autem odjechał. Dobra, to jeszcze raz, słowo Boże.
Ukradłem ci auto, jak się z tym czujesz?
Widzowie, zginąłem. Widzowie, zginąłem, banan mi ukradł auto. To jest jakby Pelek, ale Pelek jest bananem. Ty bananie.
Od dzisiaj nazywają mnie Banan 8.
Ale teoretycznie Marge nie wie, że zginąłem. Czyli Marge myśli, że to ja pojechałem. Więc jeżeli Marge uważa, że ja dalej sobie normalnie pojechałem i ona myśli, że ja jestem w pracy. Czyli ona jak myśli, że ja jestem w pracy, to ja jadę po prostu na burgerka. Dobra, jedziemy na burgerka, trochę offroada. No chłopie, nawigację mi lepiej włącz, a nie.
Tam jest No nawigacja jest, kurde.
Jaka nawigacja? Nie znacznik, chłopie, nawigacja.
A nie, bo ty nie
Kto tak parkuje, co za palant? Jakiś klaun jeszcze stoi na drodze, co to jest?
Ja biorę. Aj, nie zdążyłem.
Oddam ci, oddam, oddam, oddam.
Dobra.
Żartowałem.
Ja muszę... Gdzie? Tu jest ulica Zielony Taras.
Dobra, nara.
Nara, ja zbieram te.
Jadę na burgera. Widzowie, jedziemy sobie na burgerka.
Spoko.
<laughs> Powtórz jeden influencer na vlogu. Widzowie, jedziemy sobie na burgerka. Jedziemy. Czemu radia nie ma?
Lisa, czemu ty gubisz podręczniki wszędzie?
XD.
Ja banan nie, kurde, blokaj, że muszę ci je przynosić.
Jest Krusty Burger.
Ale jest super, nie? Szybko. Muszę tutaj zjeść burgera.
Dom, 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 dom. Dom, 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 dom.
No super, mój duo zginął.
Odrodzisz mnie tam?
Dobra, zżarłem burgera. Fajnie.
Ej, odrodzisz mnie tam?
No już odrodzę. Ale mam zadanie jeszcze, żeby wrócić.
No to musisz wrócić.
Ktoś mi ukradł! Ktoś mi ukradł furę.
To wróć bez fury, nikt cię nie skapnie.
Zginę. Zginę!
Dobra, to ty se ginie, rób te zadania sam, opuszczam cię, opuszczam cię.
Dobra, fajnie. Okej, uznajmy, że wykonałem to zadanie, dobra? Jakby pojechałem, zjadłem burgera,
Opuszczam cię. Jakby wyłaź taki to ja...
a wróciłem busem bojowym, tak? Dobra, ostatnie zadanie, najtrudniejsze chyba.
Wyłaź.
Mój duo mnie opuścił, muszę wykonać to zadanie sam. No ale cóż. I am Evil Homer. Jest burza. Jest burza, jest burza, jest burza, jest burza. Ajajaj.
Ja żem wrócił, a ty żem wykonał zadanie.
Nie, jeszcze nie wykonał, prawie wykonał. Tak, proszę, proszę. Tak! Ej, zabiło mnie, ale byłem w tym! Byłem w tym! Let's go! Widzowie, zrobiłem to, mam nadzieję, że jakby nie macie problemu z tym, że mnie to zabiło, albo z tym, że nie wróciłem do domu po burgerze. No ale przecież istnieje Battle Bus, którym mogę od razu sobie do domu polecieć, tak? Znaczy mojego domu, który jeszcze jest moim domem, bo niedługo znowu będę rybą, ponieważ wykonałem wszystkie zadania, i przy których byłem Homerem i będę później rybą. Pelek już wrócił, tak jak słyszeliście, bo tam chyba mówił coś do mnie, gdy ja kończyłem to zadanie. A może nie słyszeliście, nie wiem. Ale no, wrócił już. <clears throat> No i to koniec odcinka. Przypominam o łapce w górę i subskrypcji, bo to też ważne. Bo akurat subskrypcja jest darmowa, a mnie motywuje oraz wyjdzie też to dla was na plus, bo będziecie wiedzieli o moich filmach.
Typowe żulenie subskrypcji MP3.
<clears throat> XD. <clears throat> No to się z wami żegnam, widzowie. Ty też się, Pelek, pożegnaj, bądź grzeczny.
Nie ma szans.
No pożegnaj się.
Kurde, nie zmusisz mnie do tego.
Za to, co ci dzisiaj zrobiłem z tym pieskiem.
Tak, nie zmusisz mnie do tego.
<laughs> Ale to nie zrobili widzowie. Pożegnaj się z widzami.
A to prawda, to weźcie, to wiecie, unsub tego, Tymo, tego, jak on miał? Nie pamiętam nawet, kurde.
Luźny loser. XD.
To nała widzowie, ale pamiętajcie, unsub tego kanału, co właśnie oglądacie, tak.
No. Spoko, nie słuchajcie go, nie było tematu. Nara. <laughs> XD.